Hotel Royal Aurora nie był miejscem, gdzie się po prostu spało. To był symbol. Jeśli tu nocowałeś, znaczyło to, że świat leży u twoich stóp. Noc w apartamencie prezydenckim kosztowała więcej niż przeciętny człowiek zarabia przez rok. Wszystko tu lśniło, od polerowanych klamek po uśmiechy personelu, ale tego wieczoru blask hotelu miał zostać przyćmiony przez mrok, który wniósł ze sobą jeden człowiek. Julian, młody rekin, finansjery, który odziedziczył fortunę po ojcu i uważał, że cały świat jest jego prywatnym placem zabaw. Julian wysiadł z limuzyny, nawet nie patrząc na boja hotelowego, który dźwigał jego walizki. Szedł przez lobby jak cesarz, trzymając telefon przy uchu. Kupuj to, nie obchodzi mnie cena, krzyczał do słuchawki. Zwolnię ich wszystkich, jeśli trzeba. Mam dzisiaj spotkanie z właścicielką tej sieci hoteli. Podpiszę kontrakt na wyłączność i przejmiemy ten rynek, a teraz nie przeszkadzaj mi, muszę się odświeżyć. Rozłączył się i rzucił złotą kartę kredytową na ladę recepcji, jakby rzucał kość psu. Dla Juliana ludzie dzielili się na dwa rodzaje, tych, którzy mieli władzę i tych, którzy służyli do jej obsługi. Nie wiedział jeszcze, że w Royal Aurora ściany mają uszy, a karma ma bardzo specyficzne poczucie humoru. Julian wszedł do apartamentu prezydenckiego na czterdziestym piętrze. Widok zapierał dech w piersiach, ale on nawet nie spojrzał na panoramę miasta. Był zdenerwowany, czuł presję przed spotkaniem, a kiedy Julian czuł presję, musiał się na kimś wyżyć. Rozejrzał się po idealnie wysprzątanym pokoju. Co to za syf? Mruknął do siebie, choć pokój był sterylny. Za co ja płacę? Podszedł do stolika, na którym stała butelka wina warta tysiąc dolarów. Otworzył ją, nalał kieliszek, wypił łyk i skrzywił się. A potem powoli z sadystycznym uśmiechem przechylił butelkę nad nieskazitelnie białym wełnianym dywanem. Czerwona plama rozlewała się jak krew na śniegu, ale to mu nie wystarczyło. Chwycił misę z egzotycznymi owocami i cisnął nią o ścianę. Rozbite winogrona i kawałki arbuza przykleiły się do jedwabnej tapety. Przewrócił wazon z kwiatami, zalewając dębowy stół wodą. W ciągu trzech minut zamienił perłę architektury w pobojowisko. Usiadł na fotelu, zapalił cygaro mimo zakazu i wcisnął przycisk wezwania obsługi. Przyślijcie mi tu kogoś do sprzątania, natychmiast. Ten pokój jest obrzydliwy, rzucił do słuchawki. Chciał zobaczyć strach, chciał poczuć, że ma władzę nad czyimś czasem i godnością. Pukanie do drzwi było ciche. Do środka weszła Elena. Była starszą kobietą, grubo po sześćdziesiątce, jej mundur pokojówki był idealnie wyprasowany, a siwe włosy starannie upięte. Nie wyglądała na kogoś, kto mógłby się postawić. Wyglądała na łatwy cel. No wreszcie, prychnął Julian, nie wstając z fotela. Wypuścił dym z cygara prosto w jej stronę. Widzi pani ten syf? Ktoś przed chwilą tu był i narobił bałaganu. Obsługa w tym hotelu schodzi na psy. Elena spojrzała na plamę wina, która wciąż była mokra. Spojrzała na butelkę stojącą obok Juliana. Wiedziała, że kłamie, ale nie powiedziała słowa. Oczywiście, proszę pana, już sprzątam. Jej głos był spokojny, ciepły, ale stanowczy. Podeszła do dywanu i uklękła, wyciągając szczotkę i ręczniki. Julian obserwował ją z góry, bawiąc się telefonem. Tylko dokładnie, Dodie krzyknął. Malśnić. I pospiesz się, babciu. Mam ważne spotkanie z właścicielem tego grajdołka.
Z ludźmi na poziomie, a nie z takimi jak ty. Elena szorowała dywan w milczeniu. Julian wstał i podszedł do niej. Celowo strącił popiół z cygara na jej idealnie wyczyszczony kawałek podłogi. Ups! Zarechotał. Chyba coś ci umknęło? Elena przerwała pracę. Podniosła głowę i spojrzała mu prosto w oczy. W jej wzroku nie było strachu, którego oczekiwał Julian. Było tam coś innego. Coś, co go zaniepokoiło, choć nie wiedział dlaczego. Była to litość. Szacunek nic nie kosztuje, młodzieńcze, powiedziała cicho. A plamy na honorze trudniej zmyć niż plamy z wina. Julian poczerwieniał. Coś ty powiedziała, ty stara zrzędo? Wiesz, kim ja jestem? Mógłbym kupić ciebie, twoją rodzinę i całą twoją wioskę za drobne, które mam w kieszeni. Sięgnął do portfela, wyciągnął zmięty banknot dziesięciodolarowy i rzucił go na mokry dywan tuż przed jej twarzą. Masz, to napiwek, żebyś wiedziała, gdzie twoje miejsce, na kolanach. Elena powoli podniosła banknot. Wytarła go z wina, położyła na stoliku. Nie będę panu potrzebna, powiedziała, wstając z godnością królowej mimo brudnego fartucha. Spakowała swoje rzeczy i wyszła, zostawiając Juliana wściekłego, ale też dziwnie zmieszanego. Gdy drzwi się zamknęły, Julian chciał wrócić do przygotowań. Sięgnął po teczkę z dokumentami i zamarł. Teczka była otwarta. Brakowało pendrive'a, tego jednego, jedynego nośnika, na którym była prezentacja warta miliony. Prezentacja, którą miał pokazać właścicielce hotelu za dwadzieścia minut. Nie, nie, nie! Zaczął biegać po pokoju. Przewracał poduszki, zaglądał pod łóżko i wtedy to zobaczył. Pendrive leżał w kałuży wody z wazonu, którą sam wylał, a obok niego leżały skorupy talerza, który rozbił. W swojej furii i chęci poniżenia sprzątaczki Julian sam strącił ze stołu to, co było dla niego najważniejsze. Podniósł urządzenie. Było mokre. Wytarł je w marynarkę, modląc się, żeby działało. Spojrzał na zegarek, zostało pięć minut. Nieważne, muszę iść. Jakoś z tego wybrnę. Jestem Julian Sterling, zawsze wygrywam. Poprawił krawat, spojrzał w lustro na swoją idealną twarz, która teraz była pokryta potem, i wybiegł z apartamentu. Nie zauważył tylko jednego. Na mankiecie jego koszuli została mała, czerwona plamka wina, piętno jego arogancji. Sala konferencyjna Royal Aurora była jeszcze bardziej imponująca niż lobby. Przy wielkim stole siedziało dwunastu prawników. Wszyscy milczeli. Julian siedział na szczycie stołu, nerwowo stukając palcami o blat. Jego pendrive na szczęście zadziałał, ale stres nie mijał. Pani prezes zaraz przyjdzie, szepnął jeden z dyrektorów. Proszę być przygotowanym, ona jest bardzo wymagająca i nienawidzi spóźnień. Julian prychnął. Poradzę sobie, znam takich ludzi, liczą się tylko cyfry. Wtedy ciężkie mahoniowe drzwi otworzyły się. Do sali wszedł asystent, a za nim Julian wstał, uśmiechając się swoim numerem jeden, uśmiechem rekina. Wyciągnął rękę. Pani prezes, to zaszczyt. Słowa uwięzły mu w gardle, ręka zawisła w powietrzu. Do sali weszła starsza kobieta. Miała na sobie białą garsonkę, która wyglądała na droższą niż samochód Juliana.
Na szyi lśniły perły, ale twarz, twarz była ta sama. Siwe włosy upięte w ten sam kok. To była Elena, sprzątaczka. Julian zbladł, nogi ugięły się pod nim, opadł na krzesło. To, to jakaś pomyłka, nie wydukał. Ty, pani sprzątała? Elena usiadła na szczycie stołu naprzeciwko niego. Nie podała mu ręki. Spojrzała na niego tym samym spokojnym wzrokiem, co godzinę temu. Witam w moim hotelu, panie Sterling. Jej głos był chłodny jak lód. Lubię osobiście sprawdzać, co dzieje się w moich apartamentach. Czasem najlepszym sposobem, by poznać prawdziwą twarz gościa, jest założenie fartucha. Ludzie rzadko udają przy służbie. Myślą, że jesteśmy niewidzialni. W sali zapadła martwa cisza. Prawnicy patrzyli po sobie zszokowani. Julian próbował się ratować. Pani prezes, to był tylko test. Sprawdzałem reakcję personelu, a moja oferta, moja oferta jest warta miliardy. Elena uniosła dłoń, uciszając go natychmiast. Widziałam pańską ofertę, panie Sterling, i widziałam pana charakter. Zniszczył pan mój pokój. Upokorzył pan kobietę, która mogłaby być pana matką. I myśli pan, że powierzę panu moją firmę? Sięgnęła do kieszeni marynarki, wyjęła coś małego, zmiętego i lekko zaplamionego winem. Banknot dziesięciodolarowy. Powoli przesunęła go po lakierowanym blacie stołu w stronę Juliana. Nie chcę pana miliardów, nie chcę pana technologii. W tym hotelu serwujemy luksus, ale wymagamy kultury. Wskazała na banknot. Proszę to zabrać i proszę opuścić mój budynek, to jest pański napiwek na drogę, może starczy na lekcję pokory, choć wątpię, by była tania. Julian wstał, czuł na sobie wzrok wszystkich zebranych, wziął banknot drżącą ręką. Był mokry i brudny, dokładnie taki, jak on czuł się w tej chwili. Wyszedł z sali bez słowa, mijając sprzątaczkę, która właśnie polerowała klamkę w korytarzu. Tym razem jednak spuścił wzrok. Julian miał garnitur za tysiące, ale klasę za grosze. Elena miała fartuch, ale godność królowej. Pamiętaj, nigdy nie patrz na nikogo z góry, chyba że pomagasz mu wstać. Nie wiesz, kto tak naprawdę stoi przed tobą. Jeśli ta historia dała ci satysfakcję, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Napisz w komentarzu szacunek, jeśli zgadzasz się, że każdy człowiek zasługuje na godne traktowanie bez względu na to, jaki wykonuje zawód. Subskrybuj kanał po więcej takich historii.